Witam, alo, cześć, siemanko, ja nazywam się JustMrMatthew, witam was w retro grze, w grze Worms trzy D, w grze z dwa tysiące trzeciego lub dwa tysiące czwartego roku, w grze, w której lamię jak się tylko da. Oczywiście tryb jednoosobowy, menu kampanii, Robalson Crusoe, czyli nawiązanie do e, kolejnej postaci książkowej, e, czy to filmowej. Nasz, tak jak tu czytacie, Robal rozbił się na wyspie. Na wyspie Robali musimy zwrócić uwagę Straży Przybrzeżnej i pomóc naszemu Robalowi uwolnić się z wyspy. Zobaczymy, w jaki sposób małym Worms Island <laughs> siedzi tu uwięziony, tak jak czytacie, z martwym rekinem e, szczęki. E, nawet wróg jest, e, Quinto. E, problemem jest to, że tak jak widzieliście, mam jeden H P i jeżeli jakkolwiek spadnę, tak mam po misji. A będzie tutaj parę skrzyneczek do zebrania, parę skoków, parę wspinaczek do wykonania, jak i e, latania jetpackiem, z tego co pamiętam. Powiem wam, że ostatnio oglądałam, um, znaczy ogólnie też oglądałam u Cydiego, takiego jak youtubera Wormsy, i mam wrażenie, że on na takim odcinku jak ja już jestem, albo nawet wcześniej, skończył całą serię. Fakt, że on nagrywał po trzydzieści minut odcinki, ale jeżeli chodzi o stosunek e, czasu gry do mm, ilości misji, no to jednak on robił na dany czas, e, taki jak ja, dużo więcej misji. I nie lamił tak jak ja, więc no mówię, on się wyrobił w nie wiem ilu tam, od dziesięciu do dwunastu odcinków, no może do trzynastu, tylko że mówię trzydziestoparominutowych. Aczkolwiek wiecie, ja mój odcinek ostatni też wyniósł dwadzieścia osiem minut. O Jezu, ale bym wpadł. Kamera, nie buntuj mi się. Aha, czyli mam tam polecieć. Lecimy sobie do domku. Wlecimy sobie łokienkiem. Albo nawet wejdziemy łokienkiem. I mamy tutaj podest. Mamy wejść na górę, tylko ciekawe, czy użyję dwóch podestów, czy jednego. Pamiętajcie, że jak źle skoczę, cofnie niechcący robal do tyłu, stracę jeden H P, to po mnie. Broń sobie schowamy, broń chowamy backspace'em. Jeżeli nie chcecie mieć żadnej broni, to backspace i wtedy broń wam się chowa, jaką byście nie mieli. Ajajaj, myślałam, że już za wysoko skoczę i zabierze mi H P. To nie wiem, co tutaj, to człowiek jakiś chyba pochowany pod piaskiem. Rr, te kraby zżerą jego rękę. Eee, no dobra, czyli robale i kraby się tu ładnie bawiły. Tamty robal wróg mój, nie wiem czego był w skrzynce uwięziony. W skrzynce, w klatce chciałam powiedzieć, nie w skrzynce. O.
Spróbujemy zrobić to w ten sposób. Aj, nie w tą stronę. Może tak, może mi się uda wskoczyć. Jak nie, no to... To troszkę zlamiłem. E, także moi mili, wrócę e, przy tym samym momencie. Udało mi się, moi mili, wejść na górę, używając tylko i wyłącznie mm, jednego podestu. Może mi się on potem przydać, bo będę miał jeszcze pięć, e, około pięć, nie pamiętam ile, ale chyba z pięć skrzynek do zebrania. A mamy, pamiętajcie, tylko trzy minuty. Teraz się zacznie odliczanie i ja w momencie, kiedy będzie, no dwa, jeden, będę musiał skoczyć ze spadochronu. Tylko będę musiał brać pod uwagę wiatr, ze względu na to, że ten wiatr jest spory, a ja wolałbym nie trafi-, nie, nie wskoczyć do wody, wiecie o co chodzi. A teraz nie mogę sterować spadochronem. No, o co chodzi? O to chodzi, moi mili. Właśnie, kurde, o to chodzi. I jak ja teraz stąd spadnę? Jaj, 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 jaj. Uff, udało mi się, ale mam dwie minuty, tylko jeszcze dwie skrzynki, jednak dwie, nie pięć było. Niska grawitacja jest tutaj, nie pamiętam co robiła. Aha, niska grawitacja zwiększała skok, faktycznie, pamiętam, i zmniejszała to obrażenia od upadku i w ogóle. Ja sobie zrobię tak najpierw, że jednak tutaj sobie na wszelki wypadek asekuracyjnie zrobię podest. Mhm. Pff, chyba mi to nie bardzo coś da. Tak, niska grawitacja mi skok ograni- ten i...
Dziękuję.
Uff, nareszcie. Byłem pewny, że się odbiję od tej reklamy i wpadnę do wody. <laughs> Ale na szczęście nie. Ehm, o, tej cutscenki jeszcze nie było, jak szaman sobie gra. Myślę, że piorun teraz w niego pierdylnie. No chyba, że była, a ja nie pamiętam. <laughs> Zabił krowę. Co za... Ale przynajmniej zmienił się pośmiertnie w złoto, więc jest coś warty. <laughs> Dobra, cutscenkę mamy kolejną. Podejrzewam, że to już było. Mogę się mylić, ale zobaczymy.
Eee. Co, granaty? Uzi, M cztery. M cztery Uzi, cholera wie co to jest, ale to chyba też było. No tak czy siak mamy złoty puchar, lecimy z następną misją. Lina i Hak. Od wielu lat straszliwy pirat zwany Różowobrodym terroryzuje morskie szlaki. Teraz jednak miarka się przebrała. Otrzymaliśmy rozkaz natychmiastowego rozprawienia się z tym łotrem. Problem w tym, że jakiś przygłupi nawigator skierował naszych bohaterów w niewłaściwe miejsce. I co teraz zrobimy? Zaraz już wiem, skoro nie możemy dotrzeć do celu, może warto zastosować starą marynarską taktykę puszczania kaczek w wodzie. Już wam chyba w jakimś odcinku mówiłem, że ja nienawidzę sterowania liną w Wormsach trzy D. Wtedy to było jednak łatwe, okazało się. Ale podejrzewam, że ta misja już taka nie będzie. I że to trochę będę musiał pokaczkować i porobić tą misję wielokrotnie. Różowobrody, podwładny jeden, podwładny, widzę tutaj dwa, podwładny trzy. Wszyscy nazywają się tak samo. Mało H P mają, aczkolwiek mnie jest tylko dwóch. Musimy posprzątać. Pewnie, że musicie posprzątać. Kleon zawodowiec. Co tam było? Żebeczko od tyłu, ale co żebeczko od tyłu? Bo, bo, bo co mi tu, co mi tu sugerujecie? Hmm. Dobra, skrzyneczkę zabieramy. Trzy razy bazukę dostałam. No i co mi po tej bazuce, powiem wam szczerze. Skrz... Idę po skrzynkę numer dwa, bo ja bazuką nie potrafię strzelać. A nawet jak potrafię, to i tak wolę wziąć, wziąć jeszcze jedną skrzynkę, bo wydaje mi się, że mi się uda, w sensie, że zdążę. Może się potem schowam jednak. Trzy razy bazuka kolejna, no bez jaj. Czyli mam sześć razy bazukę. Hmm, jak na mnie, to nawet, nawet blisko. Aha. Chciałam powiedzieć, że nawet, nawet blisko byłem, a nie wiedziałam, że to są jakieś beczki, kurde, z prochem i wystarczy, że w proch trafię. No dobra. O, nie widzę tutaj granatami się... To są jedna z tych drużyn, które nie potrafi się posługiwać granatami. Tam widzę, mam drugą e, skrzynkę, tylko że tu jest beczka z prochem. Jeżeli ja zostanę na tej wyspie, to obawiam się, że oni będą mogli z tą beczką zrobić to, co ja zrobiłem z tamtą. No ale nie będę zgadywał. Chociaż to jest w sumie daleko.
No nic, zaraz zobaczymy. Bazuka, no bez jaj. Co, będę cały czas bazukę bez ten brał. Idzie w lewo, to dobra, spróbuję w ten sposób. Wybuchnie? Wybuchnie. Podpalony, dobra. Tylko że teraz prawdopodobnie skipper dostanie. Podwładny rusza do boju. Bazuka. No nie mówcie, żeby... Dostał. Na szczęście nie podpalił tej skrzyni. Na szczęście nie podpalił skrzyni. I teraz tak, gdzie jest tam? Ta, ta, dobra, tam jest. Idziemy po nią. Po skrzyneczkę. Idziemy jeszcze po skrzyneczkę. Ktoś mi powiedział ostatnio na moim odcinku, dwa odcinki przed, że zostało mi z piętnaście misji, więc w poprzedniej chyba zrobiłem y, odcinku, który poprzedni trafi ze trzy, to zostało mi jeszcze ze dwanaście, tu już zrobiłem jedną, czy to jedenaście. Bazukę tylko dostaję, no bez jaj. Podwładny musisz dostać, sorry. Oberwał, ale czy za dziesięć?
Give me no quarter, man!
No za dwadzieścia siedem, bardzo dobrze.
The winds be not in our favor, man!
Czyli został jeszcze jeden robal. Co to będzie, różowobrody, czy nie?
I starboard, man!
Jak trafi w ski... E, tam gdzie trafi lamus jeden. No mówiłem, te robale w większości misji nie potrafią się granatami posługiwać. Tutaj z kolei różowo... Różowobrody ma sześćdziesiąt pięć H P, trochę dużo. Ale też wątpię, szczerze mówiąc, żebym w niego trafił. Ja pierdzielę, jakim jestem... Ale mi przyrósł skill. Lol, czyli ja się tu nie musiałam na żadnych linach wspinać. Nie wiem, co mi się ubzdurało. Ale ta misja była mega, mega, mega łatwa. W takim razie. Albo uczę się w końcu strzelać bazuką, nie? Brać y, wiatr pod uwagę. W tym sensie. No zobaczymy. Już pogubiłem się trochę w rachubie. Ale chyba mam trzynaście minut odcinka, więc możemy zrobić kolejną misję. Nic darmo, nie można tak po prostu wymknąć się z wesołego miasteczka bez płacenia. Tutejsi pracownicy to banda krwiopijców, która nie wypuści cię ze swoich sideł bez pobrania odpowiedniej opłaty. Za każdą przejażdżkę trzeba zapłacić jedną miną. Zbierz skrzynki i zanieś zapłatę do każdej kasy z biletami. Tylko w ten sposób możesz odzyskać wolność.
No to zaraz zobaczymy, co ja mam tu zrobić. Witamy w wesołym miasteczku. Ale bym się wybrał do takiego wesołego miasteczka z takim Enrique. <laughs> No homo, my friend. Dobra, muszę zbierać skrzynki. Po otrzymaniu takiego wynagrodzenia zanieś pracujące... Aha, Patrick, Mar, trzech ich jest? Enrique, Patrick, Mar i Enrique chyba. Broni nie mam żadnych. Czyli bronię muszę sobie sam zebrać w takim razie. Mm. Nie wiem, o co tym gałganom chodzi. Pewnie te brązowe skrzynki są z minami, a te z brońmi.
Dziękuję.
Podest? Ja pierdzielę, po cholerę mi podest.
Z życiem.
Hmm.
Mm, cykor.
Przecież oni mają... Ja pierdzielę, no jak ja mam to zrobić? Przecież to jest easy peasy dla nich.
Away with you.
Lol. Eee. Siema, Enrique.
Rusz się.
Ej, gdzie tu jest skrzynka? Ja, na górze jest skrzynka. Wiecie co, ja sobie może jednak rozpocznę tą misyjkę od nowa. Żeby nie stracić tego pierwszego ruchu. I spróbuję od razu iść po... Po, że tak się wyrażę, te... Ale tu widzicie to, to tamtą dużą skrzynkę? O tą? Patrzcie.
Z życiem. Mm, cykor.
Kurde mać, to się urządziłem. No ładnie się urządziłem, nie powiem. Jak można było tak zwalić? Ja nie wiem, co ja mam robić tak naprawdę, powiem wam szczerze. Jeszcze raz muszę to przeczytać. Jeszcze raz. Witamy w wesołym miasteczku. Pomalutku. Aby zapłacić, musisz zawierające miny przeciwpiechotne.
Czyli ja mam to wszystko zbierać, ale jednocześnie nie dać się załatwić? Powiem wam, że jednak to jest zbyt hardkorowe według mnie.
Dziękuję. Z życiem. Nudy.
Kurde, chciałam to postawić, no i dupa.
Awacha.
Mm. No, bez jaj.
Away with you.
O co? Wątpię, że tu chodzi tylko o to. Naprawdę wątpię.
Rusz się.
A co ja kurde robię?
Z życiem. Mm, cykor.
Kurde, no chciałam to postawić i mi nie wyszło.
Awacha.
No i dobije mnie.
Mm, brutal.
Powiem wam szczerze mówiąc, że nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Spróbuję jeszcze ze dwa razy, a jak mi to nie wyjdzie, no to zerknę gdzieś na YouTube'a, bo to też szkoda naszego czasu. Zwłaszcza waszego. Żeby tą porażkę oglądać. Mhm. Mam podest, to ja może to zrobię inaczej. Wiecie? Poczekajcie.
Z życiem. Nudy.
Kurde, no i spierdzieliłem jak poprzednio. To samo. Jeszcze ma... Ja, ja mam jednego robala.
Away with you.
Poważnie. Poważnie ja mam jednego robala. Na serio?
Rusz się.
A może ja mam się kryć po prostu? Powiem wam szczerze, że nie wiem. Także może rozstaniemy się tutaj na tej misji, dwadzieścia minut odcinka porażki wystarczy mi. Eee, ja się będę z wami żegnał, jeżeli wam się podobał odcinek. Jeżeli was nie zanudziłem, to zostawcie łapę w górę. Jeżeli jesteś nowym widzem, zostaw e, subskrypcję, komentarz oraz łapę w górę, e, a chociażby motywacyjnie. Pamiętajcie też, że przypominam wam w każdym odcinku, e, posiadam coś takiego jak fanpage na Facebooku. Ja się będę z wami na ten moment żegnał. Życzę wam e, miłego wieczoru, miłego dnia, miłej pracy, nauki, co wy tamkolwiek robicie. Nieważne o jakiej porze oglądacie. Do zobaczenia. Cześć.